Dzień dobry! Minął właśnie drugi dzień targów. Wracamy sobie z tutaj widzialnym Pawłem. Mijamy Staples Center, który znajduje się obok targów. Dzisiaj grają hokeiści. Lakersi odpadli z N B A dawno temu. Zostali hokeiści. Mieszkańcy Los Angeles nagle zorientowali się, że mają drużynę hokejową, bo ta drużyna bije w tym roku rekordy, nigdy nie dostała się tak daleko. W tym roku się udało.
A my może o grach pogadamy, co?
Tak, a my pogadajmy o grach, bo, bo widzieliśmy gry. Co tam ci się, Paweł, podobało?
Eee, może zacznę od tego, co dzisiaj widziałem. Widziałem dzisiaj...
Nie, nie, bo co ci się podobało? Nie obchodzi nas, co, co, co widziałeś.
Co mi... Podobało mi się Sleeping Dogs.
Tylko jedna gra, tak? Gdybyś miał wymienić, to by było Sleeping Dogs?
Sleeping Dogs i Conundrum. Dwie gry Square, Square Enix, które mają pomysł, mają fajne wykonanie. I no to są gry, przy których to całe demko mi zleciało tak po prostu, jak w to grałem. Yy, zacznę od, może od Sleeping Dogs, że jest to no, typowe kino akcji, gdzie są pościgi, wyścigi, bieganie za przeciwnikami, wymiana ognia, walka wręcz. Walka wręcz jest świetnie zrealizowana i jest mega brutalna. Łamią się kości tak, że aż ciarki na plecach przychodzą. Można wsadzić twarz przeciwnika w jakiś wirnik, w wentylator, zrobić z niego miazgę. No naprawdę jest brutalnie, szybko, efektownie, ładnie była gra na P S trzy puszczona, co jest dosyć ważne odnotowania, bo dużo bardzo fajnych gier śmiga to na P C, tak niestety, dla mnie niestety. Więc Sleeping Dogs na dziś jest dla mnie numerem jeden, aczkolwiek zaznaczam, że nie widziałem tego, co widział Koso, czyli The Last of Us i inne perełki.
Tak, ja widziałem Beyond, nowy produkt Quantic Dream, i widziałem e, The Last of Us. Obie te gry mają punkt wspólny, jest to mała albo młoda kobieta, która jest podobna do Ellen Page, jeśli chodzi do, e, o The Last of Us, i która jest Ellen Page, jeśli chodzi o Beyond. E, obie gry no, są na swój sposób wyjątkowe. Też nie, nie są jakoś specjalnie rewolucyjne, bo e, Beyond, chociaż udaje, że jest inaczej, tak naprawdę jest duchowym spadkobiercą Heavy Raina, a The Last of Us jest takim kolejnym post-apo tytułem, który, no jako że robi go Naughty Dog, e, prezentuje się trochę jak Uncharted, chociaż rozkłada rozrywkę, no kładzie inne akcenty na, na rozgrywkę, bo jednak nie chodzi tylko o bieganie przed siebie, nie ma zagadek prawdopodobnie, e, nie ma jakiejś wielkiej wymiany ognia, po prostu sobie chodzimy i takie tam, takie tam.
A mi się coś przypomniało jeszcze, bo widziałem też Little Big Planet dwa, co może nie jest dużą rewolucją, bo ta gra ma już dwa lata, ale było grane na moich oczach, yy, już jestem z powrotem, yy, na Vicie, czyli Sony zrobiło z P S trzy i Vity to, co Wii, to co Nintendo robi z Wii U właśnie i, i ogłasza rewolucję, czyli można było... Czy jesteśmy na środku drogi? Gdzie my jesteśmy?
Nie, no idziemy ulicą, bo tutaj, tak jak mówiliśmy, dzieje się dzisiaj hokejowe święto, kręcę prawdopodobnie po światło, no ale tam jest wejście do Staples Center, wszyscy dzisiaj kibicują drużynie, o której do niedawna nie wiedzieli.
Dobra.
Tak. Więc Little Big Planet dwa na P S trzy jest kompatybilne z Vitą i naprawdę jest multum pomysłów, multum opcji, jak te dwa sprzęty się ze sobą komunikują, jak można użyć dotykowego ekranu Vity, aby sterować czymś, co dzieje się na ekranie te-, telewizora na P S trójce. Naprawdę świetna sprawa, taka sama świetna jak, jak, jak Wii U, tylko że są gry, które to już pokazują, a na Wii U była tylko mapa na tym kontrolerze.
To my będziemy kończyć, tu się robi coraz głośniej i potem będziecie napisali, że nas nie słychać i mówimy tak jakoś cicho, no ale... No i będziecie mieli rację. To jest naprawdę, naprawdę potwornie głośno, więc pokażę wam piękną panoramę okolicy i policjantów.
Albo że sapie i pokaż policjantów.
Tak, bo gra drużyna, o której nikt nie wiedział.